Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagrałem w jeden z najbardziej wyczekiwanych przeze mnie spin-offów z uniwersum Fazbear Fanverse, czyli oczywiście The Joy of Creation. W końcu doczekaliśmy się gry w wersji demo w postaci jednego z poziomów. Lecz patrząc na to, że jest to tylko jeden poziom, to potrafi mocno dać w kość, o czym sam się już doskonale przekonałem. Pewnie się domyślacie, skąd o tym wiem, a to dlatego, bo nagranie z oryginalnego przywitania do tego filmu gdzieś zaginęło, a kiedy nagrywam tą głosówkę, to jestem już po trzech godzinach prób przejścia tego pokręconego poziomu. A jak mi to poszło, przekonajcie się już sami. Zanim przejdziemy do głównego wyzwania tego odcinka, jesteśmy przekierowani do cutscenki z wyborami, gdzie mamy do wybrania takie opcje jak rozważania, obserwacje i kilka innych. Wybierając poszczególne wyrazy wyświetlające się na ekranie, dostajemy pytania, a zarazem cały dialog nawiązujący do fabuły samej gry, której, tak szczerze, jeszcze do końca nie rozumiem. Na samym wstępie chciałem wam wspomnieć, że jeśli chcielibyście zobaczyć całą moją próbę przejścia tego wyzwania od początku do końca, bez montażu, to zapraszam was do linku w opisie, który przekieruje was do takiego właśnie filmu, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić was do oglądania. Może bym się na to nabrał, gdybym nie miał dwóch monitorów. Ale raczej mu to nie pykło.
What? This dialogue. Something's wrong.
W poprzedniej wersji The Joy of Creation była nam przedstawiona historia Scotta Cawthona oraz jego rodziny. Jednakże w odświeżonej wersji główny bohater jest przedstawiony pod nazwą Stwórca. Tak przynajmniej nazywa go tajemniczy byt, który kontaktuje się z naszym głównym bohaterem podczas rozgrywki raz przez jeden monitor, podpowiadając nam przy tym, jak sobie radzić z poszczególnymi animatronikami, a innym razem kontaktuje się z nami poprzez telefon. Po trollu od Nixona w postaci charakterystycznego blue screena Windowsa budzimy się w pomieszczeniu, w którym animatroniki Mogą do nas przyjść z czterech różnych stron. Albo przez drzwi po lewej stronie, albo przez drzwi na wprost od naszego biurka, lub przez okno po naszej prawej stronie. I jeszcze nie zapominajmy o dziurze w suficie, która jest ulubionym miejscem do zatykania się przez naszą ukochaną Chikę. Po pierwszych kilku próbach możemy dojść do kilku łatwych wniosków związanych z mechaniką samej gry. Kiedy już je opanujemy, gra staje się nieco łatwiejsza, lecz nie mylmy to z pojęciem zbyt łatwej, bo wszystko na dłuższą metę zależy od przypadku zrespienia się animatroników i ich próbach zaatakowania nas. I nie zapominajmy również o fuzach, które musimy randomowo szukać w dziesięciu różnych miejscach, w międzyczasie dbając o to, aby zasilanie zarówno w naszym pokoju, jak i poszczególnych kamer i również nie zapominając o naszej ukochanej latarce, poziom zasilania stał na stabilnym poziomie. Co do samej skrzynki. Aby zasilanie działało na pełnych obrotach, musimy zadbać o to, aby w skrzynce wymienić w określonym czasie jeden z pięciu bezpieczników. Naszym priorytetem jest tutaj zasilacz główny, który jak dojdzie do zera, to możemy już spisywać testament, zanim najstraszniejsza wersja Freddy'ego, jaką kiedykolwiek widziałem, wbije nam na kwadrat i odgryzie nam jakąś nieokreśloną część ciała. Naładowana latarka jest nam potrzebna tylko do rozprawienia się z dwoma animatronikami, Freddym oraz Chicą, ale do tego jeszcze wrócimy. To, co najistotniejsze i powinniśmy na samym początku zrozumieć, to fakt, że w tym wyzwaniu Freddy nie jest naszym przeciwnikiem, tylko celem. Freddy zaatakuje nas tylko w jednym przypadku, kiedy skończy nam się zasilanie i nie wymienimy bezpiecznika na czas. Wtedy tak, zaatakuje nas, ale w każdym innym przypadku nigdy nie zginiemy z jego ręki. Za każdym razem, kiedy znajdziemy się na kamerach i oślepimy Freddy'ego, czas porusza się o godzinę do przodu. Z tego, co mówił nam tajemniczy byt przez monitor, aby ukończyć wyzwanie, zegarek musi przejść całe okrążenie, czyli równe dwanaście godzin, co przekłada się na oślepienie Freda co najmniej dwanaście razy. Brzmi jak proste zadanie, czyż nie? No oczywiście nie może być za pięknie, ponieważ mamy tu kilka innych intruzów w naszym własnym domu, których musimy brać pod uwagę. Pierwszym z nich jest Bonnie, frajer jakich mało, któremu jak dasz dużo atencji, odpłaci się wielkimi problemami. Najważniejsza zasada, kiedy widzisz tego animatronika na kamerach, lecz nie doszło jeszcze do waszego kontaktu wzrokowego, jak najszybciej przełącz kamerę klikając klawiszem A lub D, co pozwala ci swobodne przechodzenie między trzema monitorami. Jeśli tego nie zrobisz i popatrzysz się na Bonniego, to będziesz zmuszony wymienić zasilanie w tej kamerze, która została uszkodzona właśnie przez tego wspaniałego animatronika.
Jak naprawić taką kamerę? Oczywiście wymieniając fuse'a w samej skrzynce. To zabiera ci czas oraz oczywiście bezpiecznik. I dajesz okazję innemu animatronikowi w dopadnięciu cię. Mowa tu oczywiście o Foxym, do którego zaraz sobie przejdziemy. Co do Bonniego, nigdy nie otwieraj drzwi ani okna, kiedy niedawno widziałeś lub widziałaś na kamerze tam Bonniego, ponieważ dostaniesz taki f***ol, że nie umrzesz, ale twoja latarka wejdzie w taką fazę, że jedynym sposobem, aby przywrócić się do stanu funkcjonalności, jest natychmiastowa wymiana baterii przy skrzynce z elektrycznością. Teraz przyszedł czas na Foxy'ego, największe utrapienie w całej tej grze. Na niego potrzebujesz skupić najwięcej swojej uwagi. Pojawi się on na kamerach i musi celownikiem z kamery celować mu prosto w oczy, aby go oślepić. I tak z kilka razy. Raz wystarczy tylko trzy razy, a są momenty, kiedy musisz to zrobić i nawet siedem. Jeśli tego nie zrobisz w odpowiednim czasie, Foxy wybiegnie na ciebie i zrobi ci niemałą krzywdę, udowadniającą ci swoje miejsce w naturze. Oczywiście w przypadku Foxy'ego, jeśli wystawisz głowę za drzwi lub za okno, kiedy Foxy akurat się tam znajduje, zostaniesz zaatakowany, lecz tym razem nie płacisz swoją latarką, lecz samą głową. A jak obchodzić się z tym animatronikiem w kryzysowych sytuacjach, kiedy zaczyna brakować ci zasilania, a Foxy przygotowuje się do wjazdu na twój kwadrat, wbrew twojej woli? Jest na to sposób, kiedy przykładowo kończy ci się zasilanie lub Chica wbija ci na kwadrat ze swoimi cupcake'ami i w tym akurat niefortunnym momencie Foxy pojawia się na kamerach. Wtedy oślep go co najmniej raz, bez konieczności oślepienia go do momentu, kiedy zniknie. Tym więcej razy go oślepisz, tym więcej czasu zyskujesz. I jak widać na ekranie, wystarczyło jedno oślepienie, by zastanowić Foxy'ego na tyle czasu, by na spokojnie iść wymienić fuse'a lub rozprawić się z samą Chicą.
W przypadku Foxy'ego warto od razu po jego odgonieniu od razu znaleźć i oślepić Freda, by mieć pewność, że zamiast Freda Foxy nie wbije do ciebie na kawę. Czas na ostatniego przeciwnika, czyli Chikę, która co jakiś czas w niewyjaśnionych okolicznościach wchodzi nam przez sufit do pokoju, robiąc przy tym całkowity bajzel. Wtedy musimy znaleźć kilka cupcake'ów, które chowają się przed nami dosłownie w tych samych miejscach, gdzie nasze ukochane bezpieczniki. Wbrew pozorom, patrząc na szybkość wychodzenia Chiki ze swojej dziury i niepokojącej muzyki towarzyszącej temu zjawisku, mamy dość sporo czasu i to na tyle, że w trakcie ataku możemy pozbyć się kilku cupcake'ów, odnaleźć przy okazji fuse'a i naładować latarkę. Nawet w tej próbie udało mi się wymienić bezpieczniki dwa razy podczas jednego ataku Chiki na mój pokój. Co najważniejsze, kiedy Chica pojawia się w naszym pokoju, stunuje ona Foxy'ego i raczej jest mała szansa, by Foxy wbił nam do pokoju w momencie, kiedy Chica znajduje się właśnie w nim, co moim zdaniem jest idealnym balansem. Lecz kiedy rozprawimy się Chicą już do końca, zawsze po nim starałem się jak najszybciej rozprawić się z tym upierdliwym animatronikiem na kamerach, gdyż wiem, że jest on bardzo niecierpliwym współlokatorem. Kiedy umieramy, respimy się w tym samym pokoju, a na monitorze dostajemy informację od bytu, który nazywa nas oczywiście stwórcą, jak radzi sobie z poszczególnymi animatronikami. I dopóki tego nie przejdziemy i będziemy za każdym razem ginąć, koszmar będzie powracał na nowo, ale jest możliwość, aby przetrwać ten koszmar. Wystarczy tylko oślepić Freda dwanaście razy. Co w tym trudnego? Mi to zajęło z kilka godzin. Nic tu już więcej nie mogę zrobić, ale tak udało nam się. Czajcie to, że poprzedniego dnia robiłem to trzy godziny, a teraz się na po prostu zrobiłem pierwszy lepszy run i zrobiłem to dwadzieścia cztery minuty? Wszystko zależy od tego, jak się ułoży i jak bardzo jesteś przyzwyczajony do mechanik gry. No cóż, latarka oczywiście nie działa, bo jest jak... nie powiem co. Bo jeszcze tą stronę, bo tam i tak nic nie widzę. O, dobra, i tak się ekran wyłącza.
Hello?
Creator, you are getting closer.
How? How is any of this possible?
The threshold, the path. I can see the end.
What are you? What does that even
Can you?
O kurde. Kolejny poziom? Ciąg dalszy nastąpi. No nic, to było dość bardzo interesujące doznanie. Oczywiście udało nam się w końcu ukończyć te wyzwanie i mam nadzieję, że następne również będą dosyć bardzo wymagające. No cóż, to tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo strasznie dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnych materiałach już w niedalekiej przyszłości. Ja lecę montować ten film, a wy trzymajcie się tam i cześć!